Witajcie kochani w nowej serii Kariera w 10 minut. Dzisiaj startujemy z rewelacyjną osobą, Piotrem Świerczewskim, którego myślę chyba nie muszę nikomu przedstawiać. Były reprezentant Polski, piłkarz. Osiągnąłeś w życiu naprawdę więcej niż niektórzy nawet nie są w stanie marzyć.
Ale marzenia trzeba spełniać. Zawsze chciałem być ten lepszy i patrząc dzisiaj na sukcesy na przykład Roberta Lewandowskiego, który jest jakby poza zasięgiem i wszystkich sportowców, znaczy sportowców może nie wszystkich, ale zasięgiem tych piłkarzy, to jeszcze dużo byłoby przede mną.
No ale na czasy, kiedy grałeś w piłkę nożną czynnie i aktywnie, to naprawdę byłeś mega gwiazdą, bo osiągnąłeś więcej niż niejeden piłkarz w twoich czasach.
Ale tak ładnie mi mówisz, że byłem mega <laughs> gwiazdą. No tak wiesz, no grałem sobie w piłkę i ludzie, którzy lubią oglądać piłkę nożną, mnie rozpoznają i znają i to jest fajne, miłe i wtedy możesz się czuć, że jesteś gwiazdą. A co powiesz tym osobom, którzy cię nie rozpoznają? Kobietom, które nie tak często może oglądają akurat piłkę nożną, bo wolą inne sporty albo w ogóle nie lubią sportu, to wtedy jesteś przeciętnym człowiekiem, który gdzieś tam przechodzi i na którego nie zwracają uwagi.
Wiesz co, ale powiem tak, różnie z tym bywa, ja się śmieję, że z gwiazdami Instagrama czy TikToka też tak jest i ja się śmieję, że osoby, które znają moje dzieci, cholera, nie do końca są osoby, które ja rozpoznaję i dopiero gdzieś tam zaczynają mi ich opisywać i mówię, dobra, okej.
No. A też miałem przyjemność być w programie Taniec z Gwiazdami i była ze mną w tej grupie Julia Żugaj i dziewczyna, która jest bardzo, bardzo rozpoznawalna przez młodzież, przez to, że tam...
<laughs> Widziałam. Mhm. Tak, to jest mega idolka mojej 10-letniej córki.
Tak, no i widzisz, ja sam osobiście też nie wiedziałem, czym dokładnie się zajmuje taka osoba, bo z punktu widzenia sportowca, no to osiągasz jakiś sukces, jesteś biegaczem, wygrywasz, zdobywasz, nie wiem, medal olimpijski, jak jesteś, nie wiem, siatkarzem, to też walczysz. Po drugiej stronie siatki jest drużyna, ludzie oglądają. I tak się zastanawiałem, co taka osoba i czym osiągnęła, ale ona znalazła jakąś niszę, swój sposób przekazywania informacji, nie wiem, reklamowania czy odzieży, czy jakichś innych rzeczy. Młodzież ją bardzo polubiła i ja jej nie mam tego za złe, że ona w zasadzie pokazuje coś, nie wiem, swoje życie nawet i dzieci to oglądają. Jak chcą oglądać i to się jeszcze monetyzuje, to mi się wydaje, że ona tym bardziej Jest inteligentną osobą, że potrafiła to wszystko zrobić i zarabiać na tym pieniądze.
Więc prawda jest taka, że ludzie obecnie bardzo lubią zaglądać innym do garnuszka i uwielbiają backstage.
No, ale właśnie chciałem powiedzieć, i wiesz co, a z drugiej strony ja też bym tak chciał zrobić i mi się nie udało. Ja nie mam milionów oglądających, a też mogę pokazać, że byłem tu i tam, mogę powiedzieć, że jestem na stadionie, na boisku, a mimo wszystko nie potrafię tego zmonetyzować, więc ja jej naprawdę bardzo pozytywnie zazdroszczę, że jest na tyle mądrą osobą, że potrafiła to zrobić.
A powiedz mi, chciałabym wrócić do tego czasu, kiedy zaczynałeś swoją karierę piłkarską, bo to też jest fajna rzecz, żeby pokazać dzieciakom, bo nawiązując do Julki Żugaj, to jest też osoba, która znalazła, jak mówiłeś, niszę w tym, co robi, tak? Bardzo wielu młodym osobom, w tym no, też moim dzieciom, wydaje się, że bycie osobą znaną, sławną i bogatą oczywiście, to jest właśnie kwestia podpięcia się do Instagramka, podpięcie się do TikToka i nagle pieniądze spadają z nieba, bo coś tam nagram, <laughs> prawda? I wielu piłkarzom młodym, dokładnie młodym sportowcom, czy właśnie osobom, które chciałyby zostać piłkarzami, wydaje się, że to jest od tak po prostu wyjdę na boisko, zacznę kopać piłkę i od tak po prostu gdzieś mnie do klubu wejdę i samo przyjdzie.
Też sobie trzeba i samo przyjdzie. Znaczy
Jak to było z tobą?
to, że ktoś, jeszcze tak wrócę do twoich tych pierwszych słów, że znany, to nie znaczy, że bogaty, bo rozpoznawalny to nie znaczy, że za tym idzie takie wielkie pieniądze, o których ludzie myślą, że potem już będzie nie wiadomo ile z tego.
A w większości przypadków ludziom właśnie się wydaje, że to jest tak, że jak już jesteś znany, to nagle pieniądze od tak wiesz.
To się tylko wydaje, że jak ktoś jest znany, to już samo przychodzi. To wcale tak nie jest. I wracając teraz od początku, to nie jest tak, że ja sobie poszedłem pokopać w piłkę i spociłem się dwa razy i mama mnie wytarła i było dobrze i potem coraz lepiej. I masz talent, to sobie graj. To tak nie do końca jest. Ja miałem również swoje wzloty i upadki. Wzloty polegające na tym, że rzeczywiście byłem dobry, miałem talent, ale to było poparte bardzo ciężką pracą, trudnymi warunkami, jakby można powiedzieć, życiowymi, bo za czasów z tego rocznika, z którego ja pochodzę, za tych czasów, można powiedzieć, komuny, to nie było nic. Ja w zasadzie dziękowałem, że miałem fajnych kolegów na klatce schodowej, gdzie wszyscy jakby trzymali się jak rodzina, gdzie jak nie miałem butów, to poszedłem do koleżanki, która miała większą stopę i mi pożyczyła trampki. Być może bez jej trampek ja bym nie osiągnął sportowego sukcesu. Bo naprawdę były trudne czasy. Ja musiałem biegać. To nie było tak łatwo, że dzisiaj mnie mama odwiezie samochodem. Ludzie nie mieli samochodów. Ja musiałem na trening biec. A niejednokrotnie na przykład robiłem sobie taki challenge, że biegłem za autobusem z przystanku na przystanek. Jak był dłuższy przystanek, ta odległość, to wsiadałem do autobusu, przejechałem ten kawałek dłuższy, a te krótsze dawałem czas, żeby autobus wystartował, ja za nim No bo autobus nie jechał szybko jeszcze w tamtych czasach, stare autobusy.
Mhm. No tak.
I on się zatrzymywał, zanim się zatrzymał, to ja dobiegłem i wiesz, takie sobie challenge robiłem. I myślę, że to wszystko procentowało właśnie tym, że ja potem byłem wytrwały na boisku, że nie poddawałem się, że starałem się zdążyć. Bo sport to nie jest tylko to, że osiągasz sukces, on cię też uczy pewnych zachowań, wytrwałości, niepoddawania się, pracy w grupie, że ja jako piłkarz, to nie tylko ja osiągnąłem, bo ja grałem nie tak daleko w GKS-ie Katowice, ale to nie tylko ja zdobyłem Puchar Polski, tylko cała moja grupa.
No tak.
Bramkarz musiał dobrze bronić, żebym ja musiał dobrze biegać, żeby napastnik musiał strzelać gole. I to wszystko jakby
No wiesz, jeżeli osiągasz już sukces, to zauważ.
ta nasza synergia tych chłopaków dawała to, że osiągaliśmy sukces.
Ale zazwyczaj, kiedy osiągasz sukces, kiedy zaczynasz być rozpoznawalny, to pewnie zderzyłeś się niejednokrotnie z taką sytuacją, że ludzie nie bardzo pamiętają te twoje pozytywne osiągnięcia, tak? Raczej lubią się przyczepić do takich rzeczy, albo to mu nie wyszło, tu coś zawalił, tu się z kimś...
Nie, wiesz co? A to jest takie polskie, a takie zagraniczne to jest takie, a osiągnęliśmy sukces, fajnie, że grałeś w piłkę, dobrze, żeśmy coś zdobyli, bo sport to jest rywalizacja.
To jest takie polskie, takie słabe, nie?
To nawet widzisz w każdej, no sam sport, czy pływasz, to jest rywalizacja. Kto pierwszy dopłynie. W tenisie, kto więcej punktów zdobędzie.
Mhm.
W piłce nożnej, kto więcej goli strzeli, w siatkówce punktów i tak dalej. To jest cały czas rywalizacja. I to, że przegrasz, to jest naturalne. Pamiętaj, że na samym górze tego, powiedzmy, wierzchołku spotykają się najlepsi. My mówimy tutaj o piłce nożnej, czyli o ekstraklasa, ci najlepsi. I kibice mogą powiedzieć, to jak wy tyle zarabiacie, to musicie wygrywać. A po drugiej stronie są tacy sami ludzie, też sportowcy, i ich kibice mówią, to wy tyle zarabiacie, to musicie wygrać.
I też chcą wygrać.
To kto ma wygrać? Jak to jest sport, to powinien być, <laughs> przepraszam, remis. Ale jak tych zespołów jest wiele i ta rywalizacja jest, wszyscy sporo, no ale każdy chce płacić za emocje, za to, czym się pasjonujemy.
I wszyscy dużo zarabiają, to wszyscy mają wygrać, tak? No tak.
To jest czyste, to jest fajne. Można powiedzieć, piłka nożna jest najbardziej znanym dyscypliną sportową na świecie.
Taka najbardziej budząca różne emocje, powiedziałabym.
I tak, i ja na przykład niejednokrotnie się... A dlaczego piłkarze tyle zarabiają, Ronaldo czy ktoś? To trzeba to też wytłumaczyć, bo to nie jest tak, że to spada z nieba i z drzewa. Ten Ronaldo kiedyś był mały, bardzo ciężko pracował, ojciec jego był alkoholikiem. On był po prostu, musiał też bardzo ciężko trenować, miał talent, był szybki, on do dzisiaj, ja słyszałem, że on przychodził pierwszy na treningi, ostatni schodził. Ja też bardzo często na treningi przychodziłem wcześniej, żeby sobie już się rozgrzać, już pograć, już coś porobić i schodziłem na samym końcu, już jak ciemno było, można powiedzieć, po to, żeby po prostu, bo kochałem ten sport. I potem Z czego się biorą te kwoty i te pieniądze? Bo pamiętajmy, że przy piłce nożnej, zobacz, jest reklama butów, czyli firma Nike, Adidas i wiele, wiele innych marek, które ubierają sportowców.
Mhm.
Napoje, izotoniki, ręczniki i tak.
No tak, kiedy coś osiągasz, to firmy chcą cię kupić albo reklamować się tobą.
I te wszystkie wielkie, wielkie koncerny, które cię ubierają i robią, to one dają pieniądze potem na ten sport, który jest najbardziej rozpoznawalny. Więc te pieniądze nie spadają z drzewa. To są pieniądze, które sportowcy poprzez ten marketing wypracowują sobie. I gdyby ich nie było, tego marketingu, to by sportowcy nie mieli tyle pieniędzy. Mówimy o piłce nożnej. Są oczywiście sporty, które są mniej rozpoznawalne. Ja, no nie wiem, mogę powiedzieć, nie wiem, rzut kulą, który trochę nie jest taką dyscypliną.
No to fakt.
Oczywiście też jest rywalizacja, też kto rzuci dalej, też kto...
Ale przyciąga mniej ludzi, mniej jednak piłka nożna budzi ogromne emocje, tak?
Ale przyciąga mniej ludzi. Też jednak piłka nożna większe.
No i tutaj wśród kibiców i na całym świecie, dokładnie.
Koszykówka w Ameryce jest też, hokej w Ameryce, futbol amerykański, reklamy przy futbolu amerykańskim są jakieś milionowe, czy nie wiem, czy by nie powiedzieć, abstrakcyjne kwoty, dlatego te reklamy są.
Futbol amerykański. No tam są abstrakcyjne kwoty, które wchodzą w grę.
Dlaczego? Bo ten futbol amerykański i ci zawodnicy zarabiają dlatego też takie wielkie pieniądze, nie?
A powiedz mi, był taki czas, gdzie, brzydko mówiąc, woda sodowa gdzieś tam uderzyła ci do głowy, gdzie z takiego miejsca, gdzie, że
A czasem są, tak, miałem takich czasem, wiesz, o Jezus, ale jesteś popularny, bo cię, wiesz, w tych dawnych czasach, nie?
no,
A, bo tak, chociaż ja powiem szczerze, że zawsze jakoś tak chodziłem po ziemi i nigdy mi się nie tak... Miałem kolegów, to ich jakby nie, że zostawiałem, że ty jesteście moi koledzy, a ja jestem teraz pan piłkarz, tylko zawsze chodźcie, to razem zrobimy. To nawet oni mieli taki dystans, a Piotrek, czy możemy cię prosić o to? A mnie prosisz. Znamy się tyle lat, to jest jakby naturalne, że ja cię zabieram nawet na, no nie wiem, na jakieś przedstawienie, na mecz, czy mam dla ciebie bilety, a ile to mam dla ciebie dać, a co mam? Nic mi nie, że jesteś moim kolegą od lat. Ja to jakoś tak po ziemi chodziłem, ale może mi odbijała trochę sodówka, no ale tak nie odczuwałem tego, że to jakieś byłem EO, nie?
no ludzie wokół ciebie nie zwracali uwagi, że na przykład trochę się zmieniłeś, szczególnie w tym momencie, kiedy na przykład wyjechałeś do Paris Saint-Germain i gdzieś byłeś w reprezentacji Polski, nie zwracali uwagi, że na przykład, nie wiem, teraz ty jesteś taki trochę inny, tak?
Znaczy, wiesz co, ja grałem... No może oni myśleli, że jestem trochę inny, a ja nie jestem inny, ja jestem taki sam, ja jestem cały czas uśmiechnięty. Ja lubię dowcipkować, ja czasem palnę takie głupie rzeczy, że aż sam się z siebie śmieję.
Ale no tak jak poznałeś mnie chwilę wcześniej, no widzisz, jaki pełen luz, nie? W koszulce, w potarganych spodniach, co zrobić, nie?
No i tak też jest dobrze.
Tak też jest dobrze. Czy ja się zmienię, czy ja będę inny, jak będę w krawacie, będę tym samym wesołym człowiekiem.
No myślę, że nie bardzo. No i teraz powiedz mi, a po zakończeniu tej kariery piłkarskiej, kiedy powiedzmy przeszedłeś na emeryturę, twoje życie nabrało trochę więcej luzu, gdzieś tam powiedzmy odskocznia od tego czasu, kiedy...
Ja ci coś jeszcze wrócę do tej, ja za dużo luzu miałem, przez to wydaje mi się, że mogłem być wyżej zajść, być lepszym zawodnikiem.
Mhm.
Przez to, że właśnie tak troszkę sam dla siebie popuściłem i nie miałem tej dyscypliny sportowej. Patrząc się teraz na dyscyplinę Roberta Lewandowskiego, bo dla mnie to jest najlepszy piłkarz w Polsce chyba w historii, dla mnie przynajmniej, <clears throat> gdzie on cały czas dba o swoje jedzenie, zdrowie, trening, o wszystko, o każdy detal.
No wszystko, tu nie ma miękkiej gry.
<clears throat> To wydaje mi się, że ja trochę popuściłem, że potem, a to z kolegami, co się nie napije? No pewnie, że się napije, ale tak to nie idzie w parze, to nie idzie w parze ze sportem, z takim na najwyższym poziomie.
No chyba alkohol to jest najgorsze, co może być.
Wiesz, jeżeli chcesz być sportowcem, to musisz powiedzieć, zostawiam to, jak będę miał, skończysz grać, plus 40, jeszcze zdążysz się napić. Fajki, zostaw te fajki, używki, zostaw używki. Chcesz być sportowcem, wiesz, tym topowym, to musisz zostawić inne rzeczy, musisz się poświęcić na całego dla sportu, ze sportem żyć i po prostu, wiesz, to dyscyplinę musisz mieć spania, żywienia, nie, że do piątej sobie siedzisz.
Ciężka robota, tak, umówmy się.
To jest ciężka robota, to jest tyle wyrzeczeń, że to sobie z głowy ludzie nie zdają, bo myślą, że to tak łatwo, o, tam przyjdzie.
No właśnie o tym cały czas mówię, że jednak wielu osobom się wydaje, że to tak po prostu jakoś to wszystko będzie, tak?
Coś ty, nie.
Gdzieś trochę pokopię, trochę coś tam zrobię i jakoś to wszystko będzie, tak?
Nie. Nawet nie będzie. Chcesz być dobry,
A przyjdzie pan menadżer i on mnie wypromuje.
menadżer nie promuje. Promuje sam zawodnik siebie.
No właśnie.
Menadżer to jest tylko już potem jakoś, można powiedzieć, no mi się wydaje, że nawet ty mogłabyś być menadżerem Roberta Lewandowskiego, gdybyś znała kwoty, co i jak. Bo w zasadzie jak go chce pół Europy, to nie jest to problem, kto może być menadżerem.
To nie jest to problem.
Każdy może być, prawda?
No.
Ja mogę być menadżerem, ja akurat może trochę więcej wiem na temat piłki nożnej, ale to większość, wiesz, no się sami zgłaszają. Trudniej być menadżerem zawodnika, któremu nie idzie, który jest gdzieś tam na dole, który nie łapie się do gry, teraz musisz latać, wypromować, a on nie potrafi, nie ma umiejętności, no to jest trudniej, nie?
Którego dopiero trzeba wypromować, tak? Wiesz, no nie każdy ma ten taki dryg, żeby sprzedać samego siebie, bo jednak to, co ja zauważam teraz, to 90% sukcesu to jest umiejętność sprzedania samego siebie w tym wszystkim.
To jest też marketing.
Bo jednak samej treści jest na tyle bardzo dużo, wszelakiej, przedziwnej, a że jednak, żeby nawet
Może trochę też. Chociaż mi się wydaje, że w sporcie to jest 90% to są najpierw umiejętności, a 10% umiejętności.
w sporcie, tak, ale w takim marketingu jest...
A w marketingu to wiesz, no jak masz czekoladę ładnie opakowaną i czekoladę tą samą brzydko opakowaną, no to teoretycznie ta ładnie opakowana, to każdy powie, o, jaka to jest, jaka to musi być czekolada, jaka jeszcze w pudełku.
Prosto. No, na ten temat można by rozmawiać, słuchaj, godzinami.
No,
Ale tak z ciekawości, co powiedziałbyś takim dzieciakom, które mają, nie wiem, 10-12 lat, które marzą o tym, żeby rzeczywiście kopać w piłkę, ale tak zawodowo, pociągnąć tą swoją karierę, na co zwrócić uwagę i co zrobić, kiedy im po prostu czasami nie wychodzi, tak?
wiesz co,
No bo jednak tutaj duży wkład to są przede wszystkim rodzice, to ich zaangażowanie, to pchnięcie tego dzieciaka gdzieś do przodu, ale oni też muszą mieć jakąś taką dozę samozaparcia, bo oni widzą swoich idoli, swoich ulubionych piłkarzy i dla nich oni widzą już ten sam top.
jest, no tak,
Oni nie widzą tego wszystkiego, co jest na backstage'u.
co jest po kolei, nie?
Dokładnie.
No po kolei to jest tak, no pierwsze to jest dyscyplina, dyscyplina, żywienie, trening, nie jeden trening, tylko dwa treningi albo trzy treningi. Ja grałem przed szkołą, w szkole i po szkole, 3 razy dziennie. Trening, dyscyplina, mówiłem, umiejętność też jakby no, grania w grupie, nie? Bo ja wiem, że indywidualiści są najlepsi, tylko ten indywidualista nie zawsze wygrywa. Więc umiejętność pracy w grupie. To jest naprawdę ciężkie, ciężkie wyzwanie bycie sportowcem. Ja na przykład się cieszę, moje dzieci, chcesz iść do sportu, idź. Nie będziesz sportowcem, to nie będziesz. Wiesz, ile mnie to wyzwań kosztowało, jak było zimno, biec za tym autobusem, albo jak nie było autobusu, biec na trening, żeby...
Dzieciom się teraz nie chce psa wyprowadzić na spacer, jak jest zimno.
A dziś, no to o czym my mówimy?
Ej.
To jest też jakby apel do rodziców. Zabierzcie im te telefony, ja nie wiem, zróbcie obowiązek, godzinę macie wyjść, nie wiem, biegać, rzucajcie, nie wiem, patykiem, cokolwiek, ruszajcie się, bo ja wielokrotnie naprawdę, będąc gdzieś tam, powiedzmy społecznie, gdzieś trenerem na jakichś eventach, ja patrzę się na te dzieci i ja nie wierzę, że te dzieci naprawdę gimnastycznie to jest tragedia. Schylić się, ja mam 53 lata, uwierz mi, ja chodzę na treningi sportu walki, to, że tam się coś pobijam, dobra, ale lubię, kocham ten sport, potrafię się schylić z wyprostowanymi kolanami, dotknąć dłońmi gimnastycznie, ja mówię, przewrót w przód na tych moich treningach.
Mhm. No dzieci teraz gimnastycznie są w strasznym stanie.
Ja nie wierzę, normalnie dzieci nie wiedzą, jak robi się przewrót w przód. Nie ma gimnastyki w szkołach czy coś. To może nawet nie jest apel, <laughs> może i do rodziców, ale chyba do ministra sportu, żeby coś zrobić w końcu z tym nauczaniem sportu w szkołach, bo jest tragicznie. I to się potem odbija tym, że my nie mamy w piłce nożnej, nie mamy i nie będziemy mieli przez najbliższe, myślę, kilka lat sukcesów. Oczywiście chłopaki, którzy grają za granicą w innych klubach, tam czy w Barcelonie, to może i tak, ale jako reprezentacja to nie będzie, a wydaje mi się, że coraz mniejsza ilość zawodników zostaje wysyłana na olimpiadę. To jest apel, że to jest uczenie się.
Wiesz, u nas jeszcze duży problem jest, że
Nie wiem, masz dzieci, nie wiem, jak ty to odbierasz, bo też widzisz to w szkole.
wiesz, ja moje dzieci ścigam, że ja trenuję 6 razy w tygodniu i często zabieram moje dzieciaki ze mną na siłownię, tu nie ma miękkiej gry.
No tak, ja widzę, jak moja żona bardzo ciężko trenuje na siłowni i mówię, po co tak ciężko trenujesz?
Więc oni są nauczeni, że jednak trzeba.
Mamy swoje lata, ja też lubię potrenować. Ona mówi, bo tak, bo lubię się zmęczyć, lubię tą rywalizację, żeby dobrze.
Bo tak.
A te dzieci dzisiaj, a machnie, a to tam się uda albo się nie uda.
Wiesz, ale generalnie nie ma takiego wsparcia dla dzieci na chwilę obecną, bo tak jak mówię, cały czas pokutuje to takie myślenie i dla mnie jest to irytujące mocno, że dzieciom wydaje się, że bez ciężkiej pracy mogą osiągnąć sukces.
Bardzo, bardzo.
Nie da się.
A tu zobacz, gram, wygram, przegram, mam nowe życie.
Czegokolwiek byś nie robił, nie da się. Mhm, dokładnie.
Gram w lewo, w prawo, wygram. Nic, play od nowa, mam nowe życie, nie?
Tak, dokładnie.
To jest...
Chcę zostać streamerem, ale za bardzo mi się nie chce. Chcę coś tam grać, ale za bardzo mi się nie chce.
Ale
Ale jak mówisz nawet dziecku w kategorii, nie wiem, popracuj, zrób to parę razy, powtórz, popraw. No nie, no weź, no ale po co?
ktoś powiedział takie mądre słowa, że trudne czasy rodzą silnych ludzi, a silni ludzie tworzą łatwe czasy, a łatwe czasy tworzą słabych ludzi.
Silnych ludzi. Słabo. No i teraz my chyba musimy poczekać, aż ten czas się trochę zmieni i będziemy mieć znowu twardych ludzi. A tak jeszcze kończąc temat, jak...
Twardych ludzi. A to musi być nauczanie, nauczanie. Minister sportu zmienić to. Ciężkie treningi. WF, nie 2 godziny, 5 godzin i obowiązkowo wszyscy.
No, byłoby idealnie, ale kurczę, nie my jesteśmy w stanie to zmienić niestety.
Nie, nie, ale możemy zaapelować.
<laughs> Możemy zaapelować, ale powiedz mi teraz rzeczywiście tak już jak zakończyłeś karierę, odpocząłeś, nie wiem, masz taki luz wewnętrzny, bo jednak ja śmiem przypuszczać, że właśnie ten okres, kiedy byłeś u szczytu formy, u szczytu kariery, były osoby, które uwielbiały cię wręcz, były osoby, które pewnie nieraz dały ci popalić, hejtowały cię, jak to teraz się pięknie nazywa. A miałeś swoich zwolenników, miałeś swoich przeciwników. Wiele sytuacji były takich, które pewnie też dość mocno dały ci się we znaki w twoim życiu. A teraz jak jesteś na emeryturze, kiedy powiedzmy sobie ten szczyt kariery skończył się, a masz takie, no wiesz co, ej, tam już sobie nie dodawaj.
20 lat temu.
<laughs> Ale generalnie masz teraz taki luz wewnętrzny, że teraz naprawdę mogę korzystać z życia i jest okej.
Mam. Mam. Taki luz wewnętrzny, że właśnie, że nie muszę nic, wiesz, pracuję jako swoja prywatna w swojej działalności gospodarczej.
W swojej działce dokładnie.
Na szczęście mój grafik jest układany pod moje dni wolne. To, że mam dużo dni wolnych, to cieszę się z tego, ale jest to wypracowane tym, że kiedyś bardzo ciężko pracowałem, po to, żeby dzisiaj nie musieć aż tak ciężko pracować i mam nadzieję, że długi czas tak zostanie, oby do końca życia.
Mhm. A powiedz mi, w twoim życiu rodzina jaką rolę odgrywała w tym wszystkim?
Wiesz co, żona mi bardzo dużo pomagała w tym wszystkim, bo żona się zajmowała dziećmi, wychowaniem, ja bardzo dużo podróżowałem. No, zawsze ta druga połówka to jest jednak wsparcie, nie?
Mhm.
Dla tego, który No ja musiałem być, wiesz, o 8 rano, o 8, o 6 gdzieś tam, powiedzmy na lotnisku, bo trzeba było polecieć tam, tam potem dzień wolny, każdy myśli, o, ale fajnie mieszkacie w hotelu. Tylko ja w tym hotelu odpoczywam, praktycznie nigdzie nie wychodzę. Ja byłem na całym świecie, a ja w połowę w tych miastach to ja nic nie widziałem poza stadionem, hotel, stadion.
Ale hotel był fajny, nie?
Ale hotel był fajny i stadion też, nie? Ale nic więcej nie widziałem.
No tak.
Więc to się różni od tego, że wiesz, zwiedzanie, a bycie w pracy. No ale to tak, żeby przybliżyć widzom, że to nie jest takie łatwe być piłkarzem. A teraz całe szczęście, jak jadę do hotelu, to jeszcze sobie mogę coś zwiedzić, mogę pójść, wrócę o tej godzinie, no można tak powiedzieć.
Czyli po prostu masz luz, korzystasz z życia.
No, jestem taki trochę wyluzowany, ale żeby było jasne, nie żyję na jakimś tam, nie mam samolotu, ani nawet helikoptera, ba nawet samochodu jakiegoś.
Czyli trzeba pomyśleć o tym, żeby zostać influencerem. <laughs>
Chciałem zostać influencerem, nie udało się, nikt mi nie daje lajków, <laughs> nie wiem dlaczego, zdziwiony jestem, <laughs> a taki fajny, wesoły. No, ale tak naprawdę widzisz, potrafię sobie poradzić z tym, że żyję dobrze, wygodnie, ale nie mam jakichś największych, najwyższych standardów. Mam kolegów, którzy żyją w standardach naprawdę wysokich, ale ja im zazdroszczę, a ja żyję sobie.
Czasami mam wrażenie, że chyba ten spokój jest najważniejszy.
Proszę?
Ten spokój chyba jest najważniejszy.
No, dwa obiady nie zjem, żyję normalnie. Mam jeden samochód, jednym samochodem. Wsiądziesz do dwóch samochodów? Nie wsiądziesz.
No nie za bardzo. Czyli jest dobrze.
Czy jest, no, jest dobrze, nie narzekam. Zawsze mama mi mówiła, słuchaj, zjedz obiad, zjedz ten, nie, bo dzieci w Afryce nie mają co jeść.
Moja mama też tak zawsze mówiła.
Wiesz, tak mówiła, żeby zjeść. Ja mówię, tak, ale teraz dwa obiady nie zjesz, zjesz jeden. Co ci to daje, że wiesz, żyć spokojnie.
Piotr, dziękuję Ci bardzo.
Mam 53 lata.
Dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas.
Dziękuję również, że mnie zaprosiłaś.
Mam, słuchajcie, nadzieję, że ta rozmowa będzie dla Was taką bazą do tego, że w życiu przede wszystkim to najważniejsze jest cieszyć się z tego, co robicie, ciężko pracować na to, co chcecie osiągnąć, bo bez tego niestety nie osiągnie się w życiu zbyt wiele.
Trzeba ciężko pracować.
Pomimo tego, że to, co widzimy teraz online na internetach, jest takie piękne, kolorowe, ale to jest wierzchołek góry lodowej, a to wszystko, co jest pod spodem, to jest naprawdę kupa ciężkiej pracy, o czym zresztą Piotr mówił. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za poświęcony czas.
Dziękuję.
I Wam również. I do zobaczenia w następnym odcinku.